Cześć, witajcie na moim kanale. Dzisiaj mam kolejny odcinek ze Slime Makeovers, tym razem w wersji halloweenowej. Postaram się przerobić stare zepsute slimy na takie w klimacie Halloween. Jeśli jeszcze nie widzieliście mojego pierwszego odcinka ze Slime Makeovers, to link do niego będzie w opisie. I wrzucę tam także link do Squishy Makeovers, które również wykonałam w klimacie Halloween. A teraz już zaczynamy. Pierwszy slime, jakiego będę przerabiać, jest taki trochę perłowy. Jest za wodnisty i za bardzo się klei. Na początek dodam do niego trochę pianki do golenia, po to, żeby zwiększył on objętość. Trochę jeszcze się klei, ale to dobrze, ponieważ postanowiłam go przerobić na foam slime. A żeby zrobić foam slime, najlepiej właśnie użyć takiego klejącego się slime'a. Odłożę go na chwilę do pudełeczka i położę go na bok. I teraz do miseczki wsypuję takie większe pomarańczowe kulki styropianowe, a do tej drugiej wsypuję takie czarne kulki styropianowe. Podzielę teraz tego slime'a na dwie części i dodam je do tych kulek. Zabieram się za mieszanie i najpierw zrobię to z czarnymi kulkami. Zobaczcie, te kulki trochę puszczają ten kolor, ale to nie szkodzi. Postaram się wgnieść jak najwięcej tych kulek w tego slime'a. I zobaczcie, tak to teraz wygląda. Mam takiego czarnego foam slime. Moje ręce są dość brudne, więc najpierw wymyję i teraz zabieram się za pomarańczowe kulki. Te kulki trochę gorzej się mieszają z tym slime'em. Nie do końca chcą się do niego przykleić. Troszeczkę z niego wypadają. W tej sytuacji dodam też takie małe kuleczki pomarańczowe. Myślę, że nawet z tego wyjdzie fajny efekt.
Ok, ta część slime'a też jest już gotowa. To teraz mogę je przełożyć razem do pojemniczka. Ten slime z pomarańczowymi kulkami ułożę tak dookoła tego pojemnika po brzegach. I w środek dam teraz ten czarny flom slime. Jako ozdobę dodam taką gwiazdkę Frankensteina z modeliny. Jeśli chcecie, to w opisie Wam zostawię też link do tego filmiku, w którym pokazywałam, jak zrobić takie halloweenowe zawieszki. I ten slime jest już gotowy. Przejdźmy teraz do drugiego slime'a. Mam tutaj trochę takiego Water Jiggly Glossy Slime i myślę, że on jest już trochę zepsuty. Zobaczmy. Tak, trochę się rozrywa i za bardzo się klei. Na początek zrobię sobie sztuczny śnieg. Dodam tutaj od razu barwniki. Jeden w kolorze pomarańczowym i drugi w kolorze różowym. Zalewam to teraz wodą i ten śnieg jest już gotowy. To teraz dodam do niego slime'a.
Ojejku, zobaczcie, ten slime się rozpuszcza. Całkiem się roztopił. Przyznam się, że tego się nie spodziewałam. Myślałam, że po prostu się ten slime z tym połączy i będzie cloud slime. No ale to nic nie szkodzi, zaraz to naprawię. Dodam sobie tylko jeszcze trochę więcej barwników i dodaję teraz aktywator. Powiem Wam, że ten slime wyszedł bardzo fajnie. Jest bardzo przyjemny w dotyku, jest taki puszysty i mięciutki. Nie wyszedł z tego taki prawdziwy cloud slime, ale ta wersja mi się nawet bardziej podoba. Teraz przygotuję halloweenowe ozdoby do tego slime'a i użyję do tego takich białych kuleczek styropianowych. Przerobię na oczy. Użyję czarnego markera permanentnego i dorobię wszystkim tym kulkom kropki. Trochę tego tutaj jest, więc zaraz do Was wracam, jak już wszystko będzie gotowe. Zobaczcie, tutaj mamy już wszystkie kulki przemalowane na oczy, więc dodaję teraz do slime'a. I gotowe. Tak wygląda mój drugi slime po przeróbce. Ostatni slime, jakiego dzisiaj przerobię, to taki przezroczysty slime i już tutaj w pudełku widać, że on po prostu całkiem się rozpuścił. Wygląda jak woda. Na początek dodam do niego trochę aktywatora. Ok. Mam już tutaj tego slime'a. Jest on dość klejący się, ale na razie go takiego zostawię i zaraz go będę przerabiać na butter slime. Najpierw dodam do niego balsam do ciała.
I teraz dodaję do niego zieloną glinkę. Jeszcze trochę jest on klejący się, ale zamiast dodawać aktywator, dodam więcej glinki. I tak on teraz wygląda. Jest bardzo fajny, taki delikatny. Przełożę go do pojemniczka i dodam ozdoby. Dodam tutaj dwa rodzaje fioletowego brokatu. Taki drobny brokat i taki trochę większy holograficzny. Teraz dodaję taką figurkę candy corn z modeliny. I gotowe! Dzięki za oglądanie, nie zapomnijcie mi napisać, który slime Wam się najbardziej podobał i do zobaczenia, pa!